Jednym z etapów rekrutacyjnych do służby w policji jest test sprawności fizycznej. Po odpowiedniej rozgrzewce kandydaci stawiają czoła czterem wyzwaniom, przy czym pierwszym z nich jest rzut ważącą 3 kg piłką lekarską. Aby prawidłowo wykonać ćwiczenie, kandydat staje w pozycji rozkrocznej na linii rzutu i rzuca piłką oburącz zza głowy. Sposób punktowania tej konkurencji jest prosty. Im dalej, tym lepiej. Kandydat nie otrzyma za to zadanie punktów w przypadku dotknięcia lub przekroczenia linii rzutu oraz rzutu niezgodnego z opisem. Kolejnym etapem testu sprawności są siady z leżenia tyłem. Kandydat przyjmuje na materacu pozycję leżącą na plecach z rękoma zaplecionymi za głową i nogami ugiętymi pod kątem większym niż 90 stopni. Po komendzie ćwicz należy wykonać siad z jednoczesnym dotknięciem kolan łokciami, po czym wraca do pozycji leżącej, dotykając łokciami materaca. Tym razem punktowana jest ilość prawidłowo wykonanych powtórzeń. Powtórzenie nie zostanie zaliczone w przypadku niedotknięcia łokciami kolan bądź materaca, a także uniesienia bioder od materaca. Trzecie wyzwanie stanowi bieg ze zmianą kierunku. Podczas tego etapu kandydat musi trzykrotnie pokonać trasę przebiegającą między odpowiednio ustawionymi stojakami, według konkretnie ustalonego schematu. Jako błędy techniczne niezaliczające podejście wskazuje się wykonanie biegu niezgodnie ze wskazanym schematem oraz przewrócenie któregoś ze stojaków. Ostatnią próbą jest bieg z obieganiem stojaków oddalonych od siebie w odległości 10 metrów. Na to wyzwanie przeznaczone jest 90 sekund. Kandydat zdobędzie więcej punktów, im więcej razy uda mu się pokonać odległość między stojakami, za każdym razem obiegając je według wcześniej określonego schematu. Błędami, które nie zaliczają podejścia, są wykonanie próby niezgodnie z określonym schematem oraz przewrócenie któregoś ze stojaków.